Czy wiesz, jak prawidłowo kąpać szpica? Dziś pokażemy Wam, jak prawidłowo kąpać tego słodziaka, żeby jego sierść była zdrowa, puszysta i bez kołtunów. Zaczynamy od szamponu oczyszczającego, dokładnie usuwa brud i nadmiar sebum. Potem sięgamy po szampon nawilżający, który sprawia, że sierść mniej się plącze i jest łatwiejsza do rozczesywania. Dokładnie myjemy Diunę od główki po łapki, zawsze delikatnie i z cierpliwością. Następnie dokładnie osuszamy ręcznikiem, zanim przejdziemy do suszenia. Czas na suszenie. I tu ważna rzecz. Szpica trzeba wysuszyć bardzo dokładnie, bo wilgoć może spowodować kołtuny i podrażnienia skóry. W trakcie suszenia czeszemy sierść, żeby była równa, puszysta i zachowała objętość. Szpice powinny odwiedzać groomera co półtora do dwóch miesięcy. Nie zawsze jednak piesek jest tak grzeczny. Czasem trzeba trochę cierpliwości. Teraz zaokrąglamy tylną partię. Obcinamy opuszki, przycinamy łapki i delikatnie korygujemy uszka. Pamiętajcie, nie można za bardzo skracać sierści szpica. Chroni ona skórę przed słońcem i zimnem, dlatego tylko delikatnie ją formujemy. Pamiętacie, jak wyglądała przed? A oto efekt końcowy.